Już jesteś z małym stażem i
Cześć, witajcie. Jesteśmy na zbiorniku Brandka. Wraz o, z Yurim.
odpowiada tym miejscu.
Będziemy łowić szczupaki.
Oho!
Hoj, ho.
Cześć wszystkim!
<laughs> Co, Yuri tam zakłada przynętę. Ja już sobie założyłem wcześniej. Dzisiaj mamy deszczowy dzień. Strasznie, nie? Ale będziemy próbować swoich sił. Telefon będzie mógł, ale on moknie dla was. Ej, miałem branie. <laughs> No.
O, zobacz, tam szczupak.
Ja wiem, mówię, miałem branie. Pierwszy rzut i branie.
Na pierwszy rzut to nie nadaje.
<laughs> No jak nie można? Kurczę, wielka szkoda. Opa. Dobrze, wyłączamy. O. Mam rybę. Ale fajna.
Tak? Podbierak?
No, masz podbierak?
Tak, idę.
Znaczy fajna, no nie. Okoń, dobra.
Co to jest?
Okoń ładny, no.
Okoń. Dawaj go do podbieraka.
Ale patrz.
O! Super, słuchaj.
Powy okoń. Oj! Już patrzcie mojego okonika. Piękny jest. Fajny garbus. Ile ma? dwadzieścia siedem. O, wy tak nie widzicie. Może w tą stronę. Oj, oj, oj. Oj, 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 kolega. Ogonek pokaż. Nie wiem, czy widać, jest strasznie zardzewiała ta miarka, ale ma dwadzieścia siedem centymetrów. Także no co. Piękna mamuśka. Gruba. Pulchna. Oj, oj, oj.
Aha. Śliczna. Do wody.
Ona wolę okonia niż szczupaka. Ona marzy tym okoniem.
No, dobra.
Ona jak, jakby wiedziała, że tu jest taki okonia, ona by...
Łowimy dalej. <laughs> Drugi rzut. Tym razem szczupak. Muszę mieć szczupaka dzisiaj. Okoń też bardzo cieszy, ale nastawiłem się, ale poszło, patrz, Jury.
No?
Tam. Karp albo amur. A ja ciągnę glony. Dobrze, widzimy się przy rybie. <laughs> Jest kolejna rybka. Ale biedak się zaczepił. Za skrzelo nie trafił po prostu. Ale będzie żył. Musi żyć. Ach, popłynął. dwa zero.
No.
<laughs> Mamy rybę. Jury ma, znaczy się.
Chyba okoń albo szczupak mały.
Już go tutaj po szczupak.
Szczupak mały. A, a, w domku.
<laughs>
Dzięki. No, już mam też ryby.
No.
No, to jest zabawka.
Tam znowu. Pistolet mały?
No, taki
Ło, jakie bydle.
jak wczoraj łowiłem, taki sam. No, co ty robisz?
Ale jest, ryby biorą, nie?
No biorą, to jest najważniejsze.
Pogoda jest ładna.
Stój. No. Idź, idź do wody. Poszedł.
Poszedł. Gratulacje, łowimy dalej.
Łowimy.
Jest dobrze. Miejsca widzieliście. Rybki są. I już złapał szczupaczka. Ja dwa okonie. Tym jeden naprawdę ładny. Pod trzydzieści centymetrów. Szczupaczek może też miał z czterdzieści dwa czterdzieści trzy centymetry. Pogoda naprawdę super. Przestało padać. Tam z daleka też widać wędkarza. Rybki się ciepią. I co? My dalej próbujemy złapać tą sześćdziesiątkę.
Czy się uda? Oby tak. Są do tego dzisiaj warunki. Jesteśmy przygotowani. Nic. Ino czekać na rybkę. Ahoj. Co? Ja zostawiam Jurego. Zostawiam mu podbierak. Mamy tylko jeden. Idę zmienić miejscówkę. Po prostu i tak będziemy przechodzić <clears throat> cały zbiornik dookoła. Ale Jury widzi, że tam naprawdę coś goni, bo coś goni dużego i próbuje tam mu porzucać. A ja po prostu idę, nie będę mu tam przeszkadzał. Zmieniam miejscówę i zajmę się tylko sobą i spróbuję dla Was złapać porządną rybę. Mam rybkę. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale chyba okoń. Tak. To jest na pewno okoń. Ładny, piękny okoń. <laughs> Śliczny. No, taki pod dwadzieścia. Śliczny jest. Płyń, kolego. Ach, poszedł. No i mam z trzysta gram. <laughs> Ty, ona jest pełna jeszcze. No, ona jest żywa. O Boże, ale to waży. Ło, jaka klucha. Takie duże jeszcze i ciężkie nie złapałem. Heh. No i co, moi widzowie? Juri jest gdzieś tam na drugiej stronie. Ja już przeszłem tyle. Ale z cztery pięć miejscówek było takich, że w ogóle się nie dało wejść. Tyle błota. Bałem się o swoje gumioki. E, Juri ma wodery po szyję. No to on sobie tam wchodzi. A ja co? Ja szybko chcę przerzucić stanowiska, także cztery pięć rzutów. Idę dalej. Nie ma co czekać. Będziemy wracać. Może i poświęci się więcej czasu. Tutaj <clears throat> widzimy, jakiś płynie woda. Oby nie ścieki.
Wydaje się być czystą wodą. Z pól. Co? Mamy kolejne stanowiska. Jedziemy z tym. Jest rybka. Bodajże kolejny okoń. Okonie dzisiaj pięknie biorą. Tak. To jest kolejny ładny okoń. Też blisko dwudziestu centymetrów. Nie no, ponad. Myślę, że ponad. No, otwieraj buźkę. Nie chcę ci zrobić krzywdy. Opa. Tak, i poletko cię odhaczymy. No, dawaj. Piękny, co? Piękny garbus. Co? Idzie do wody, nie? Super. Mam kolejną rybkę. Jest to kolejny okoń. Tak. Aj. Szkoda, ale był. I był też równie piękny jak tamte. No nic. Przecież nie będziemy płakać, nie? Łowimy. Patrzcie, łabędź. Jest dziwne. To znaczy, ja nie wiem, jak długo, kiedy wylatują w ogóle, ale chyba już powinny wylecieć. A z tego co widać, to tu jest pięć młodych. Jeszcze szarych. Ładnie sobie płyną. No coś pięknego. Czy zdążą wylecieć, czy będą odlatywać? Ciort wie. Zmieniłem przynętę z wirówki na taką gumkę. Chodzi ślicznie. Musi uderzyć. No i co? Minęło dość sporo czasu. Z półtorej godziny na pewno od złapania ostatniej ryby. Ja już przyszłem prawie całe łowisko dookoła. Dwa, trzy rzuty wykonywałem na miejscówkach. Teraz trafiłem na taką, patrzcie na to.
Tu musi być drapieżnik. Idziemy. Zaraz porzucamy tam po pniach. Zobaczymy, czy coś wyskoczy. Tam widzę na drugiej stronie ładne lilie. Tak więc będę chciał to obłowić. Tamten róg, kąt. I zobaczymy, czy się opłaca. Oj, oj. Kolejny ładny okoń. Chciałem go ładnie podnieść, ale mi spadł. Heh. Przy samym końcu. Do wody. Dalej czekamy na szczupaka. No, ktoś sobie tutaj przyniósł stoliczek. Podpórek pełno, niekompletnych. Takie miejsce, ale naprawdę nie wiem, co oni tutaj łowią. Pewnie karpie, no ale tyle zaczepów, tyle pni. Graniczy się z cudem, żeby to wyjąć. A ja podążam dalej. Mamy rybkę. Na szarpie. No, okonek. Czuć od razu, że okonek. <laughs> Opa. Takie właśnie te okonki. Dzisiaj się ich trochę połapało. Ten jest bardziej pomarańczowy. A się pięknie najeżył. Dalej takie dwudziestki. Około trzydziestu, dwudziestu. I telefon. Pewnie od Jurego. Mam rybkę. O Jezu. Serio? No ale jest. Mój pierwszy szczupaczek. Mała pijawka. Mam rybę. Większą. Ale chyba też nie jest wymiarowy.
Zaraz zobaczymy. Jest trawka, to może sobie na trawce siedzieć. Ach. No i co? Szczupaczek ma czterdzieści centymetrów. Ale ładny pistolecik. Oczywiście czekam na większego. Musiałem trochę pokombinować z odpięciem go, ale udało się. Szczupaczek na pewno będzie żył. A teraz płyń. Ach, poszedł. Jest żab. No i co? Ja zakończyłem dzisiaj swoje łowienie. <clears throat> Yuri jeszcze tam trochę siedzi, za dwadzieścia minut ma gdzieś tu być. Idziemy do auta, jedziemy do domu. Yuri ponoć złowił sześć czy siedem szczupaczków. Ja złowiłem z sześć albo siedem okoni, dwa szczupaczki. Żaden wymiarowy. Nie udało się złapać tej sześćdziesiątki. Kurczę, czekam na niego cały czas. Może w tym roku się uda. No i co mam powiedzieć? Mi się podobało. Rybki dopisały. No tylko ta pogoda jest jaka jest. Ale Dla mnie nie ma złej pogody, byle się wyrwać z domu na rybki. No, no i co? Ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się film podobał, to zostawiajcie łapki, komentujcie filmiki. A ja no nic, marzę tylko o rosole, o ciepłym łóżku. I w sumie to tyle. Do następnego.